Bogatej Warszawie mamy jednak bardzo dużo biednych ludzi. Stwórzmy atmosferę świąt poprzez dzielenie się z drugim człowiekiem.
Książę najprawdziwszy kijowski
Albert Światopolk Czetwertyński.
zwrócił się do mnie, aby zorganizować, udostępnić salę.
Spotkanie wigilijne dla ludzi, którzy w większości są samotni, jest bardzo, bardzo ważne.
Zdecydowałem się zrobić posiłek wigilijny
Znam tą e, restaurację.
i my im będziemy serwować zgodnie z naszą najlepszą wiedzą i praktyką doskonałe posiłki.
Przyjdą do pana Macieja.
Dorzucimy dziesięć procent od każdego posiłku, które wy zamówicie, a następnie na naszej stronie będzie też możliwość dania tak zwanego napiwku przy dostawie i w stu procentach, panie Albercie, w stu procentach te napiwki trafiają do pana fundacji.
Prometeusz dla seniorów.
Podziel się świętami z osobami potrzebującymi.
Za Państwa udział w naszej akcji z góry bardzo dziękuję.